Wojna celna, którą wypowiedziały Stany Zjednoczone między innymi Unii Europejskiej, została zawieszona na dziewięćdziesiąt dni. Niby mają być negocjacje, ale nie cieszcie się zbyt wcześnie, gdyż dwudziestopięcioprocentowe unijne cła odwetowe zostały przegłosowane prawie jednogłośnie. Tylko Węgry były przeciw. Wszystkie podatki płaci ostateczny konsument, czyli to na nasze barki spadną dodatkowe obciążenia, jeżeli się nie dogadają. W sumie to ja politykom unijnym nawet się nie dziwię, gdyż osiemdziesiąt pięć procent dochodów z ceł ląduje w budżecie Unii Europejskiej, a pozostałe piętnaście procent w kraju, przez który towar wjeżdża na teren U E. Czyli w naszym przypadku najczęściej będą to Niemcy, bo my przecież dużego lotniska cargo to nie mamy. A rozbudowa infrastruktury portowej i rzecznej idzie jak po grudzie z powodu ekolobbystów, którzy, <laughs> no co za niespodzianka, są obficie sponsorowani przez naszych zachodnich sąsiadów. Czyli podsumowując, cła odwetowe zapłacimy my, a kasę zgarną w Brukseli i Berlinie. Oczywiście rząd Donalda Tuska poparł ten świetny pomysł.
Zapewne wielu z was zginie, ale jest to poświęcenie, na które jestem gotów.
Taka jest logika wojny celnej. Wszyscy na niej tracą, ale najbardziej obywatele tego państwa, które cła wprowadza. Czemu w takim razie Trump rozpoczął tą wojnę? Bo liczy, że zanim gruby Amerykanin schudnie, to chudy Chińczyk padnie. Właśnie zniknął nam z mapy świata jedyny nieopodatkowany konsument, bo do tej pory, gdy jakaś firma, na przykład europejska, wysłała towar do U S A o wartości do ośmiuset dolarów, to opodatkowanie tam wynosiło okrągłe zero. Dokładnie sto procent tego, co zapłacił Amerykanin, szło na konto sprzedawcy. Natomiast w drugą stronę, to cło i akcyza w Unii wiadomo, zależnie od towaru, ale samego podatku V A T, na przykład w Polsce, nakładamy dwadzieścia trzy procent. I tu pewnie zauważysz, że podatek V A T to nasz podatek, nasza sprawa, nasi obywatele go płacą i nic Amerykanom do tego. I masz w stu procentach rację. Ale dokładnie to samo dotyczy ceł. Wszystkie cła, jakie nałożył Trump, i tak ostatecznie płaci amerykański konsument. Dlatego to nie nasza sprawa. Tak samo jak nasz V A T nie jest sprawą U S A. Nie dajcie sobie wmówić tych lewackich bredni, że skoro U S A opodatkowuje cłem swoich obywateli, to my powinniśmy w odwecie opodatkować swoich. Tak jak gdyby sąsiad bił swoją żonę.
O nie, tego dalej kręcić nie będziemy.
Firmy w Unii Europejskiej są opodatkowane nie po szyję, a po nos. Stoją na palcach i tylko on im wystaje. Nowy ład, stary ład, zielony ład. A tu nagle wychodzi Donald Trump i podnosi światowy poziom opodatkowania. Amerykanie pewnie to wytrzymają, bo u nich prąd kosztuje od siedmiu centów za kilowatogodzinę. Europejskie przeregulowane, zwapniałe, nieelastyczne molochy od tych ceł pewnie padną. Dlatego w wyniku negocjacji pani Ursula po cichu w naszym imieniu zrobi Trumpowi łaskę.
Naszą odpowiedzią na cła z U S A powinno być obniżenie poziomu opodatkowania w Europie. No ale wtedy zabrakłoby kasy na socjal, centra integracji dla cudzoziemców, no i kosztowną zieloną rewolucję. Dlatego zamiast bolesnych reform i cięcia wydatków, co starają się u siebie robić Amerykanie rękoma Elona Muska, my oficjalnie dodajemy gazu i grozimy cłami odwetowymi, podczas gdy w rzeczywistości stoimy pod ścianą. Oddamy Donaldowi wszystko, czego zażąda, byle tylko uniknąć dzisiaj bolesnego cięcia rządowych wydatków. Dlatego uważam, że Unia Europejska powinna być zniszczona.